Dzień dobry wszystkim. Witam Was bardzo, bardzo cieplutko w ten bardzo chłodny letni dzień. Na początek chciałam Wam bardzo podziękować za miłe słowa od Was, które dostałam prywatnie, dlatego że większość Was zna mnie, bo tak po prostu. Więc naprawdę bardzo za to dziękuję. To było dla mnie bardzo miłe, bardzo zachęcające. Mam nadzieję, że może tylko chcecie zobaczyć, tak? A może jednak Was zachęcę do tego, żeby zrobić, dlatego że rzeczy ze sklepu, no owszem, my mamy je szybko, tak? Ale nie zawsze to, co jest szybko, jest dobrze. Wiemy dobrze, że w sklepach, w tych rzeczach, które kupujemy, jest bardzo dużo chemii, a ja też kupuję. Tak jak mówię, ja też kupuję rzeczy czasami ze sklepu, bo nie ma wyjścia, tak? Nie mam działki, to znaczy tutaj nie mam działki swojej, gdzie mogłabym te warzywa po prostu mieć, czy jakieś tam inne owoce, czy coś. Dlatego mówię, chodzę sobie na przykład do parku i zbieram jeżyny naturalne, bardzo, bardzo eko i inne ziółka, tak? Dzisiaj chciałam Wam pokazać po prostu zwyczajny zakwas z buraczków. Ten przepis jest w rodzinie pewnie od bardzo dawna. Na pewno moja mamusia, której bardzo dziękuję, ma od swojej mamusi, czyli mojej babci, więc u mnie w rodzinie pewnie też tak się robi. Bardzo zwyczajny, bardzo prosty. Więc tutaj w słoiczku mam 4 czerwone buraczki skrojone. Za chwileczkę zwyczajnie, szybciutko pokażę, co robię. To jest bardzo proste. Więc buraczki, które mamy, jak widzicie, mam tutaj na talerzyku przygotowane. Troszkę czosnku, troszkę ziela angielskiego, trochę liścia laurowego. On jest zielony, dlatego że go świeżo właśnie zerwałam. I trochę chleba, żeby zakwas się szybciej zrobił. Więc wrzucę chleba. O, wystarczy. Liście laurowe, czosnek, ziele angielskie. Zaleję wodą. I tak zostawię na jakiś czas. To nie będzie domknięte, tylko tak. Aż się to mi ładnie zrobi. Jakieś 2 tygodnie.
A za 2 tygodnie będzie zakwas burakowy o takim bardzo ładnym kolorze. Tam widzę czerwony, ale on jest taki naprawdę różowawy. Bardzo świeży, bardzo orzeźwiający. Na chłodne dni jest naprawdę rewelacyjny. Lepiej gasi pragnienie niż wszystkie słodkie napoje. Jest bardzo intensywny, taki jak lubię. Kiedyś siostra poczęstowała mnie sokiem z buraków ze sklepu, ale muszę powiedzieć, że ja tego nie mogłam po prostu wypić. Tam była taka ilość cukru, czy sama nie wiem czegoś jeszcze, a to tylko kwestia czasu. Musimy się po prostu uzbroić w cierpliwość i tyle. Teraz mam tutaj drugi słoik. To jest słoik z wiśniami, które jakiś czas temu zalałam alkoholem. Tak, będzie naleweczka, więc ja to za chwilę przeleję. Nalewka już jest przelana. Tak wygląda, jest naprawdę piękny czerwony kolor. A tak wyglądają wiśnie. One już są bardzo, bardzo jasne, dlatego że wszystkie takie dobre wartości odżywcze po prostu alkohol zadziałał jak rozpuszczalnik, wyciągnął to z naszych owoców, więc mamy w tym momencie taką tynkturę, jak to nazywają poprawnie, naleweczkę. I teraz co zrobić, żeby nawet dziecko mogło się napić takiego wyciągu? Zostawiamy małą ilość tej nalewki w jakimś kubku, w jakimś naczyniu, słoiku na kilka tygodni do momentu, aż alkohol odparuje, tak? Bo alkohol paruje, on się nie utrzyma, jeżeli nie jest zamknięty. Więc po takim czasie, kiedy ten alkohol wyparuje, nawet dziecko może dostać taki wyciąg z soku, z wiśni. Jak wiadomo, wiśnie, wszystkie czerwone owoce są dobre na krew, na krążenie, na serce. Po prostu my to wiemy, tak? My nie musimy znać całego składu chemicznego. Nasze babcie też tego nie znały, wiedziały, co na co stosować z reguły i wiedziały, że to jest po prostu dobre i zdrowe. Więc teraz do mojej naleweczki powinnam dodać cukru, ale ja tu jeszcze mam syrop z wiśni, który za chwilę doleję, za chwilę zmieszam z nalewką i oczywiście zostawię ją na zimę, tak? Po kieliszeczku na rozgrzewkę w jakiś zimny dzień, do tego, żeby po prostu trochę podnieść te jakieś tam wartości odżywcze, których brakuje w zimie.
Oczywiście, że tego nie będę <laughs> piła wszystkiego naraz, bo to nie o to chodzi, tak? Moja babcia świętej pamięci, bardzo kochana babcia Hela, też zawsze wypijała sobie kieliszeczek koniaku, dlatego że miała niskie ciśnienie. Ja odziedziczyłam to po babci, bo tak myślałam, że to się dziedziczy. Ale muszę Wam powiedzieć, że nauczyłam się z tym pracować i dzisiaj mam bardzo dobre ciśnienie, dlatego że właściwie sama sobie to uregulowałam, tak? Więc tym miłym akcentem, właściwie, żeby nie przedłużać, żeby nie zanudzać, a tylko zachęcić do tego, żebyście też sobie zrobili coś takiego fajnego, dobrego i zdrowego w domu. Bardzo Państwu dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, kliknijcie tego lajka, dajcie jakiś fajny komentarz. Jeżeli nawet nie podoba się, dajcie niefajny, no trudno, też przeżyję, tak? Nie każdy musi lubić to, co ja robię. Wiem, że niektórzy ludzie, albo może nawet większość, wolą pójść do sklepu kupić gotowe, bo tak jest wygodnie, bo tak jest szybko, bo w takim świecie żyjemy. Ale ja chciałam po prostu zachęcić do tego, żeby żyć troszeczkę zdrowiej w tym niezdrowym świecie. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia następnym razem.